I'm feeling much better than last uh, two years.
Obecnie wszystko jest ok, czuję się lepiej niż przez ostatnie dwa lata, ale wiadomo, że przed wypadkiem forma była jeszcze lepsza.
The shape. So uh,
Doznałem poważnych urazów i droga do pełnej sprawności wciąż jest przede mną.
my body, but uh, getting better, of course.
Powoli, z każdym dniem jest coraz lepiej. Oczywiście potrzebuję czasu i ciężkiej pracy, ale myślę, że to dobry moment dla mnie, że mogłem znaleźć się tu w Walencji i wziąć udział w testach.
Uh, it's already
Prawie dwa lata temu byłem tutaj z Formułą jeden, teraz jestem z D T M.
uh, here in Valencia.
Oczywiście wolałbym być tu w bolidzie F jeden, ale wierzę, że powoli, małymi krokami wszystko będzie szło w dobrą stronę i pewnego dnia dostanę szansę, aby znów zasiąść za kierownicą bolidu F jeden, tu w Walencji lub gdziekolwiek indziej. W przeszłości testowałem różne auta, ale po wypadku jeszcze nie jeździłem autem z dociskiem aerodynamicznym.
I was uh, testing uh, in the past with different cars. Uh, not fast
Dzisiejsze testy były dosyć skomplikowane.
car with the
Mieliśmy tylko jeden przejazd w suchych warunkach, później mocno padało, więc przestaliśmy jeździć, a następnie testowaliśmy na mokrym torze.
run
Ogólnie w aucie czułem się dobrze, pewnie, co jest bardzo ważne, zwłaszcza że miałem mało czasu, żeby się zaadoptować.
condition.
Przed nami jeszcze jeden dzień testów i mam nadzieję, że wszystko będzie ok i będę dobrze się bawił. Mam pewne ograniczenia ruchowe.
I have some
Jeździłem różnymi autami i jeśli jest tam wystarczająco dużo miejsca, a tak jest w samochodzie D T M, wówczas to nie wpływa na mnie, na moją rękę. Oczywiście im więcej jeżdżę, tym lepiej się czuję i wszystko idzie coraz lepiej. To ważne wiedzieć, że twoje ciało dobrze reaguje i spisuje się coraz lepiej z każdym dniem i z każdym przejechanym kilometrem.
things are
Te testy to taki początek, aby zapoznać się z samochodem, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, wyczuć, jak jeździ się autem D T M.
this car.
Mam jeszcze trochę czasu na podjęcie decyzji, co będę robił w tym roku. D T M jest jedną z opcji.
Uh, for sure, uh, D T M can be an option for me.